Hejka, witam na kanale. Słuchajcie, w tym odcinku będziemy otwierać ten kultowy kalendarz z flaconi, gdzie są perfumy, pielęgnacja, mała kolorówka powiedzmy też jest. Przyznam, jestem podekscytowana, co nieco wiem, co będzie i mam duże nadzieje. Praktycznie nic z tego kalendarza nie miałam jeszcze nigdy w rękach, więc chętnie sobie to wszystko potem potestuję i no jestem zadowolona, bo to jest jak po prostu wczesny prezent na gwiazdkę, a mamy wrzesień. <laughs> Mam notatkę, gdzie, co, za ile kupiłam, także po prostu chcę Wam dać znać. Dobra, kalendarz ma dwadzieścia cztery okienka, ale mamy dwadzieścia sześć produktów. Ja za kalendarz dałam pięćset dwa złote, kupiłam go na stronie Flaconi. Normalnie jest dostępny za pięćset czterdzieści złotych, ale często możecie go dorwać na jakiejś promce, czy z jakimś tam kodem zniżkowym, także polujcie. Jeżeli mamy dwadzieścia sześć produktów za pięćset dwa złote, przeliczenie ceny na jeden produkt wynosi około dziewiętnaście trzydzieści jeden, więc powiedzmy najprościej to zaokrąglić do dziewiętnaście pięćdziesiąt za jeden produkt. Myślę, że nie ma co przedłużać i otwieramy i patrzymy, co mamy. Ogólnie ten kalendarz rozmiarowo jest naprawdę wielki, także widzicie, całe jego spektrum stoi, stoi. Mam nadzieję, że się utrzyma. No i po lewej stronie mamy napisane Your Season to Sparkle, mam nadzieję. Numerek jeden. Kod kreskowy, więc chyba można zeskanować produkt. Co my tu mamy? Pierwsze co, to mamy perfumy. Essential Perfumes, The Music by Kalisha Becker. Pojemność dziesięć mililitrów. Dobra, psiknijmy sobie, bo jestem ciekawa zapaszku. Okej, zapach przyznam ciekawy. Nie jest on bardzo słodki, bardziej wchodzący takie nuty jesienne, może coś z drewna, piżma. Bardzo dobre pytanie. Tutaj Wam daję odnośnik do y, nut zapachowych, jakie mają te perfumy, bo ja po prostu lubię się psiknąć ładnie pachnącym perfumem. Myślę, że na jakieś wypady jesienne czemu by nie? Z tego, co patrzyłam na internecie, można kupić tą pojemność online. Ceny plus minus wahają się między osiemdziesiąt osiem a dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A propos tych cen, no to po prostu czasem były jakieś promki, czasem nie było. Podaję taką mniej więcej cenę, za jaką można kupić dany produkt, więc plus minus wiadomo, jakaś tam sugestia będzie. Ale no szczerze, takie dziesięć mililitrów za osiemdziesiąt osiem złotych najtaniej to i tak jest sporo. Numer dwa. O Jezu, jakie duże pudełko do tak małego produktu. Co my tu mamy? Laura Mercier Caviar Stick Eye Color. Gramaturę mamy jeden przecinek sześćdziesiąt cztery grama. Jest to chyba po prostu taka kredka w cieniu. Okej, produkt na pewno jest y, shiny troszkę. Zróbmy sobie swatcha. O Jezu, jak masełko! O M G. Dobra, masełkowa konsystencja. Czyli na pewno łatwo się rozprowadza. Z tego, co się doszukałam, producent mówi, że jest to produkt zastygający. Jeżeli zastygnie, pozostaje nienaruszony, świeci się cały dzień na oku. No, no i jestem ciekawa, czy jednak się nie zważy na powiece po jakimś czasie.
bo z reguły produkty takie kremowe właśnie, no niestety koniec końców po iluś godzinach nie wytrzymują. Ale fajny, przenośny w sticku, podróżny może być, można z nim zrobić taką, wiecie, rozmazaną y, trochę kreskę, można w ogóle to użyć jako cienia i sobie rozsmarować. Fajna rzecz, na pewno się przyda. Ten kolor, ta kredka dosłownie w tej samej gramaturze jest do kupienia online. Cena mniej więcej między sto dwadzieścia a sto czterdzieści złotych, więc no tutaj y, produkt typu premium, jak to mówią, za taką kredeczkę jeden przecinek sześćdziesiąt cztery grama, przypominam. Numer trzy. Dobra. Pod numerkiem trzy mamy Moroccan Oil Treatment. Jezu, przepraszam, jeżeli źle wymawiam tą nazwę, ale czytanie czasem trudnych nazw też jest wyzwaniem. Z tego, co nam mówi producent, olejek powinien poprawić kondycję włosów na przykład po farbowaniu lub po jakichś czynnikach atmosferycznych, czyli obstawiam dużym wystawieniu na słońce lub na przykład kąpieli w wodzie słonej. Ciekawe, czy faktycznie poprawi nam magicznie kondycję włosów, ale na pewno przyda się. Taki olejek dokładnie w tej gramaturze mamy tutaj dziesięć mililitrów. Można kupić online w przedziale między szesnaście a pięćdziesiąt złotych. Mam nadzieję, że ta niższa cena szesnaście złotych nie jest to po prostu fake yy, i że dobrze sprawdziłam gramaturę i wszystko, ale no jednak trzeba się liczyć, że nawet takie maleństwo yy, trochę będzie kosztować. Numerek cztery. Co my tu mamy? Kremik do rąk z olejkiem migdałowym. O, fajnie, fajnie. Weźmy małą ilość, sprawdźmy. Fajny, przyjemny, szybko się rozprowadza, nie ma uczucia tłustości. Czuć, powiedzmy, duże nawilżenie na ręce. Pachnie, jakbyście dosłownie olejek taki migdałowy, jak do wypieków się dodaje, dodali do tego kremu, więc całkiem, całkiem przyjemnie, nie powiem. Krem do rąk schodzi bardzo szybko, szczególnie jak się smaruje ręce więcej niż raz dziennie, no to zniknie dość szybko, a ma bardzo ładny zapach. Emulsja tego kremu nie jest za tłusta, nie jest za rzadka, właśnie taka idealna, no leci do torebki. Znalazłam na necie, że można kupić tą pojemność za mniej więcej dwadzieścia pięć do trzydziestu trzech złotych. Cena, no powiedzmy w miarę może być. Dobra, dalej mamy numerek pięć. O. Wella Ultimate Repair. Jest to balsam do włosów w sprayu. Tak to wygląda. Nigdy nie testowałam. Plusów jest na pewno w sprayu, jest napisane, że działa w dziewięćdziesiąt sekund. Ogólnie jest to spray, którego się nie spłukuje z włosów. Wzmacnia, wygładza i odbudowuje włosy od zewnątrz i wewnątrz. Tak nas zapewnia producent. Mamy tutaj trzydzieści mililitrów i można kupić dosłownie taką pojemność online. Ceny wahają się między osiemdziesiąt jeden a sto pięćdziesiąt pięć złotych. O mój. No, jakbym miała sto pięćdziesiąt pięć złotych dać za takie maleństwo, no przyznam, nie wiem, czy bym się zdecydowała. Nie znam się na profesjonalnych kosmetykach, <laughs> także dajcie znać, czy w ogóle testowaliście i czy faktycznie to jest dziewięćdziesięciosekundowe wow dla włosów. Numerek sześć, czyli Mikołajki. Dobra, numerek sześć.
O, o, dwie rzeczy, dwie rzeczy mamy, mamy, jest. Możemy się śmiać, ale Mikołaj się postarał. Kurczę, dwie rzeczy w jednym okienku, naprawdę miłe zaskoczenie. Wiem ogólnie, że to są wiralowe produkty. Ja nigdy ich nie miałam w rękach. Mamy tutaj krem do ciała i spray do ciała. Przyznam, chcę zobaczyć, jak one pachną. Dobra. Pachną czymś słodkim, tak mi się kojarzy zapach słońca. Pistacja i słony karmel. Pachnie jak taki kosmetyk, po którym jakby wygrzewaliście się w słońcu. O, fajne. Myślę, że wezmę to ze sobą na wakajki i będzie to po prostu hicior. No i tak, masełko jest miniaturką. Normalnie ma siedemdziesiąt pięć mililitrów, a nasze ma dwadzieścia pięć. Cena plus minus, za ile można wycenić to dwudziestopięciomililitrowe, chyba około trzydzieści złotych. Mgiełka do ciała zwykle ma dziewięćdziesiąt mililitrów, nasza jest znowu wersją mini, ma trzydzieści, plus minus cena sześćdziesiąt osiem złotych. O mój Boże. Oczywiście mówię o cenie tej małej, bo... O, guys! Ja nie wiedziałam, że to jest taki hicior, który po prostu tyle może kosztować. To przyznam, jestem zaskoczona. A, a myślałam, że Rituals ma drogie zapaszki, a jednak to widzę jest tutaj prowodyrkiem. Duo po prostu na razie chyba mi się najbardziej podoba. Dobra, mamy numer siedem. O, coś w kartoniku. Woda perfumowana marki Yves Rocher. Weźcie mi powiedzcie, czy Yves Rocher jest taką trochę premium, średnio premium marką? Bo przyznam, ja zawsze żyłam w przekonaniu, że nie jest to jakaś super wypaśna marka. No nie jest to marka drogeryjna, więc może faktycznie ja żyłam całe życie w błędzie. Wąchamy, co my tu mamy. Jejku, piękne opakowanie jest tej. O, moje perfumiarskie serduszko się cieszy. Mamy tutaj trzydzieści mililitrów. Mm. Jakbym opisała ten zapach? Kwiatowy. Ładne, różowe i białe kwiaty, tak mi przynajmniej to pachnie. Jestem fanką takich zapachów, to są moje, moje klimaty. Bardziej bym powiedziała, że zapach wiosenno-letni niż taki jesienny, zimowy, więc taki na wakacje myślę, że sprawdziłby się bardzo dobrze. Jejku, pachną po prostu pięknie. E, cena, widziałam, że można kupić te trzydzieści mililitrów online między sto trzydzieści trzy a sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, więc najtańsze nie są. Lecimy dalej, numer osiem. Coś małego. Mamy Benetint. Jest to ogólnie takie duo, które można używać na policzkach i na twarzy, ale fajnie. Dobra, ja to muszę przetestować, bo ja wiem, że to zostanie ze mną. Powiem wam, myślałam, że to nie będzie aż tak rzadkie, a to widzę jest takie bardzo wodniste. Spodziewałam się takiej trochę gęstej konsystencji. Co do ceny tego produktu mamy tutaj sześć mililitrów i można to kupić między dziewięćdziesiąt a sto dwadzieścia pięć złotych online. Powiem wam, bardzo ładnie to wygląda na ręce. Ja się obawiam, że niestety nie będę mogła tego za chwilę zmyć, więc... Dobra, sprawdźmy, czy jak ktoś się, nie wiem, pomylił to, czy jeszcze jest w stanie sobie to zmyć w miarę szybko. W miarę tak, ale myślę, że jakby się czekało dłużej, mógłby być mały problem. Ale ma piękny różowy kolorek, który potem był na ręce, no...
Myślę, że będzie używane jak najbardziej. Numer dziewięć. O, serum. Firma Rosenthal Botanical Lifting Effect Serum z kwasem hialuronowym i kofeiną. Uuu. Według producenta to serum wygładza drobne zmarszczki, rozjaśnia i nawilża skórę. Mleczno-kremowe, troszkę lejące się. Delikatna konsystencja, która rozprowadza się bez żadnego problemu. Kurczę, bardzo nie chcę przestrzelić. Dla mnie, dla mnie pachnie takimi trochę ziołami jakimiś. Ewentualnie zapach takiego dermokosmetyku. Mogę się mylić totalnie, ale mówię Wam moje odczucia. Serum ma trzydzieści mililitrów i jest dostępne w tej pojemności online za mniej więcej sto trzydzieści do stu dziewięćdziesięciu czterech złotych, więc no troszkę trzeba. Ale jeżeli ma nam pomóc wygładzać nasze zmarchy, które się robią z wiekiem, no to wtedy wiadomo, każdy pieniążek, y, włożony w to będzie się zwracać. Co mamy dalej? Numerek dziesięć. Duży kwadratowy i wszystko nam zrzuciło. Uuu. Absolute Repair Molecular z L'Oreal Professional. Mamy tutaj maskę do włosów. Nie znam produktu, więc co nam obiecuje producent? Maska regeneruje zniszczone włosy, jest bogata w peptydy, aminokwasy i działa na molekularną restrukturyzację włosów. Wow! Przywraca elastyczność, siłę i sprężystość. Wow! Dużo obiecanek. Ciekawe, czy faktycznie jest taka dobra, jak mówią. Tak wygląda w środku. Pachnie bardzo subtelnie. Ciężko nawet powiedzieć czym. Nie jest to ani ziołowy, ani bardzo słodki zapach. No, intrygująca. Mamy pojemność siedemdziesiąt pięć mililitrów. Cena za takiego, y, miniaczka będzie między trzydzieści a sześćdziesiąt trzy złote, z tego co sprawdziłam. Numer jedenaście. Co my to mamy? Elizabeth Arden eight Hour Hydra Play Skin Perfecting Daily Moisturizer Hydrant Quality and Już dobra, nie doczytam tego, bo nie umiem czytać. Czyli tu jest po prostu krem do twarzy. Ale słuchajcie, co tutaj nam mówi producent o tym kremie, bo nie znam, pierwszy raz w ogóle, y, widzę to opakowanie, nigdy nie widziałam u żadnej youtuberki ani nic. Jest to krem osiem w jednym, nawilżające cudo. Mhm, cudo nawilżające. Szybko się wchłania, upraszcza rutynowe zabiegi pielęgnacyjne, wow. Nawilża, rozjaśnia, kontroluje wydzielanie sebum, zwęża pory, udoskonala skórę. No dużo tutaj obiecanek. Nie jakiś najmniejszy wypierdek mamuta. No i słuchajcie, tą pojemność można znaleźć online. Mamy tutaj czterdzieści pięć mililitrów w cenie dziewięćdziesiąt sześć a sto pięćdziesiąt cztery złote. Wow! Mam nadzieję, że będzie faktycznie osiem w jednym i to będzie moja jedyna po prostu pielęgnacja w ciągu dnia. A tak szczerze nie, nie będzie to jedyna pielęgnacja, ale jeżeli faktycznie pomoże skórze się odbudować, zastanowię się <laughs> co dalej, czy faktycznie kupować, jak się skończy. Zobaczymy. Najpierw leci do testów. Dobra, mamy teraz dwunastkę. Coś mini, mini, ojej.
O. Mamy tutaj Lancome Idol zapach. Wersja bardzo miniaturowa, bo pięć mililitrów. Tu mamy jakiś kod z kodem Q R, także zaraz sobie zobaczę, co to jest. Wiem, że to jest bardzo znany zapach, nigdy go nie testowałam. No cóż, kiedyś musi być ten pierwszy raz. Jejku, jaka piękna miniaturka. pięć mililitrów to wiecie, to, to nie jest dużo dla zapaszku. Ojejku, dobra. Bardzo słodkie, nuty nie do końca mi pasują. Nie powiem, że nie zużyję tego zapaszku, bo oczywiście, że go zużyję. Z tego, co zdążyłam wygooglować, są tu nuty różane, więc myślę, że dlatego mi nie odpowiada. Nie jestem jakąś y, wielką fanką różanych zapachów. Same róże lubię, ale no to mi jakoś nie siedzi do końca. Na jakąś okazję na pewno się zużyje. Mamy tutaj pojemność pięć mililitrów. Powiem Wam, nie było to do znalezienia na necie. Grupy perfumiarskie, od których można y, kupić, że tak powiem, odlewki od ludzi. Cena może być około między czterdzieści a pięćdziesiąt złotych za taką odlewkę właśnie pięć mililitrów. Nie chciałam przeliczać z pełnowymiarowych produktów, bo to by nie miało sensu. Już najprędzej po prostu, jeżeli ktoś Wam y, odleje i odsprzeda. Numerek trzynaście. Pechowa trzynastka, oby nią nie była. Coś, o mój Boże, no pycie. Mamy tutaj dwie sztuki płatków pod oczy. No powiem Wam, sztachnęli się tak, że aż jestem w szoku. Co tutaj nam mówi producent? Działają przeciwstarzeniowo, natychmiastowe ujędrnienie pod okiem, wygładzenie i rozświetlenie okolic oka. Na szybko regeneruje obszar oczu. Wow, po prostu magic, słuchajcie. Odmłodzi Was to chyba o dziesięć lat. A tak szczerze, no jest to malutkie. W samym necie ciężko znaleźć pojemność dwóch sztuk. Z reguły są po dwanaście sztuk za jakieś chore w ogóle ceny, po prawie pięćset złotych. Za takie dwa płatki wynosi trzydzieści sześć złotych. Hell God, w życiu bym tyle nie dała. Więc słuchajcie, ten produkt trzeba traktować jak płynne złoto. Jest to bardzo cenne, prawie czterdzieści złotych w moich rękach. Nieźle, nie wiedziałam, że to jest aż tak premium produkt i tak drogi. I już za połową mamy numerek czternaście. U, ciężkie. O. Nuxe, olejek. Kurczę, przyznam, lata temu miałam z tej firmy yy, ze złotymi drobinkami olejek. To jest suchy olejek, byłam z niego, pamiętam, zadowolona, pięknie pachniał. Coś trochę podchodzące w ten deseń, ale to jest bardziej słodkie. Też właśnie kojarzy mi się naprawdę bardzo z wakacjami. Dobra, zobaczmy, jaki tu mamy shimmer, że tak mówią. Zapach mniej taki słoneczny niż ten, który pamiętam, ale rączka wysmarowana, błyszczy się. Ja pamiętam, byłam zadowolona z tego produktu, więc myślę, że z tym nie będzie w ogóle inaczej. Jest to ogólnie olejek do wszystkiego tak naprawdę, do twarzy, do ciała, może być również do włosów. Producent nam mówi, że jest to kompozycja z siedmiu szlachetnych olejków. Także no całkiem dobry miks. <laughs> Znam produkt, polecam. Jakby był kalendarz z Nuxe w tym roku, oj, myślę, że kupiłabym. Olejek ma pięćdziesiąt mililitrów, można kupić dosłownie taką pojemność online. Przedział cenowy sześćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt dwa złote, także cieszę się, że był w tym kalendarzu. Numerek piętnaście.
O, bardzo małego. Co my tu mamy? L H Cosmetics. Kredka do oczu, kolor czarny. Wiecie co, nie będę jej swatchować, bo nie wiem, czy nie, nie oddam jej po prostu komuś, żeby była nieużywana. Ja, wiecie co, nie używam takich kredek. Producent mówi, że ma gładką, kremową i łatwo rozprowadzającą się konsystencję, która jest odporna na rozmazanie w ciągu kilku sekund. Dobrze napigmentowana, elastyczna formuła, długotrwała i wodoodporna. Poleci w ręce, w które po prostu się przyda. Dokładnie taką kredeczkę można kupić online. Cena między pięćdziesiąt cztery a siedemdziesiąt dwa złote. Sporo jak za taką kredkę, ale widzę, że jest to raczej marka premium, więc numerek szesnaście. Jakieś duo. Mamy Sensai, The Essence and Science of Japan. Z tego, co udało mi się tutaj googlnąć, jedno to jest przeciwzmarszczkowa emulsja do skóry. Eliminuje oznaki starzenia, bla bla bla, filtr ochronny tworzy, skóra pozostaje nawilżona i przyjemnie gładka. Okej. A druga rzecz jest to nawilżająca woda do twarzy, do skóry normalnej i suchej. Dostarcza nawilżenie i przygotowuje skórę do aplikacji kolejnych produktów pielęgnacyjnych. Czyli takie po prostu duo użyteczne, ale bardzo malutka pojemność. Jedno ma siedem mililitrów i drugie też ma siedem mililitrów. Można takiego babiczka znaleźć ogólnie online za cenę około trzydzieści jeden złotych, co moim zdaniem jest dużo jak za taki mały produkcik. Nie jeden kosmetyk japoński myślę, że może być lepszy od tego i w lepszej cenie. siedemnaście. O! Giant Sunset Club. Perfumy. No to co, wiadomo, że wąchamy, nie? Bo nie, nie mam pojęcia, co to za zapach. O, powiem wam, ja kocham słodkie zapachy, ale to, to w ogóle jest, pachnie jak cukier z cukrem i dodatkiem jakiegoś owoca. Jest to bardzo, ale to bardzo słodki zapach. Dawno nie wąchałam naprawdę tak słodkiego zapachu. Już nawet dla mnie ciut za słodki, ale i tak wpadający bardziej w moje gusta niż na przykład ten y, Idol y, różany. <laughs> Kurczę, on y, z każdą chwilą y, coraz ładniej mi pachnie na ręce. Mo- może on po prostu musi chwilę odczekać na skórze i wiecie, trochę się y, polubić i ułożyć ze skórą. Także jeżeli szukacie słodkich perfum, to, to na pewno to. Opakowanie ma dziewięć i pół mililitra i ogólnie wiadomo, bardzo ciężko znaleźć taką pojemność na necie, ale powiem wam, te perfumy są ogólnie drogie, bo to takie dziesięć niecałe mililitrów plus minus koszt wynosi między siedemdziesiąt dwa a dziewięćdziesiąt cztery złote, więc to jest prawie dziesięć złotych za mililitr yy, perfum, więc sporo. Numerek osiemnaście.
Mamy tutaj Perfect Marc Jacobs Body Lotion, czyli jest to po prostu taki krem body lotion do ciała. Powąchajmy go sobie. Ja staram się po każdym tym ścierać tutaj z rąk te rzeczy, którymi smarowałam, żeby mieć świeżą po prostu, plus minus świeżą skórę na testowanie. Jejku, słodki, ale zarazem delikatny zapach. Bardziej wchodzący w nuty, powiedziałabym, neutralne, czyli nie uderza Was, nie wiem, zapach jakiegoś konkretnego owocu, kwiatu i tak dalej. Fajne, fajne. Kurczę. Kurczę, ja mogę się po prostu narkotyzować tymi zapachami wszystkimi, co tu są. Myślę, że zostanie zużyty całkiem szybko. Mamy tutaj pięćdziesiąt mililitrów, czyli jest to miniaturka, bo z reguły są wersje sto pięćdziesiąt lub dwieście mililitrów tego balsamiku. Cena za tego maluszka będzie wynosić między siedemdziesiąt a sto czterdzieści dwa złote, więc i tak całkiem sporo, przyznam. dziewiętnaście. Jedno z większych okienek. Uuu. Co my tu mamy? Revlon Unique One All-in-One Hair Treatment ten Real Benefits. Uuu, i to mamy wszystkie benefity wypisane tego produktu. Uuu. Kuracja do włosów bez spłukiwania. Pielęgnacyjny produkt w sprayu. Rozwiąże prawie każdy problem z włosami. Uff, może dlatego jest dziesięć benefitów. Jak to producent y, powiedział, nie trzeba gromadzić w swojej łazience setek produktów do pielęgnacji włosów, wystarczy tylko ten jeden. Fajnie, fajnie jest mieć taką kolekcję kurczę rzeczy, które potem można używać na zmianę i, i zobaczyć, czy one faktycznie działają. Tak to wygląda. Mamy tutaj sto pięćdziesiąt mililitrów i ogólnie można to kupić online między czterdzieści a sto czternaście złotych, czyli tak szczerze, jak za produkt, który daje dziesięć po prostu benefitów w jednym, jest to jedyna kuracja, którą potrzebujecie do włosów, to w sumie w porównaniu do innych kosmetyków wychodzi całkiem tanio. Nie zostało nam już dużo, numerek dwadzieścia. O. No, co tutaj więcej powiedzieć. Jeden z naprawdę niewielu zapychaczy w tym kalendarzu. No ja rozumiem czerwony na święta kolor i w ogóle pewnie ładny, ale ja, widzicie, nie mam zrobionych paznokci, nie maluję ich, nie mam na razie zamiaru, więc oddam komuś ten lakier. Opakowanie ma piętnaście mililitrów, cena online między dwadzieścia pięć a czterdzieści cztery złote. Także nie przedłużajmy, lećmy dalej. dwadzieścia jeden, kolejne duże okienko. Uuu, mamy dwa produkty. Let's go. Wella Professional, czyli mamy tutaj szampon i odżywkę do włosów. Fajnie, że jest taka dwuetapowa pielęgnacja, czyli najpierw mamy szampon, potem odżyweczka. Fajny taki mały komplecik. Producent nam mówi, że szampon jest dobry do włosów puszących się, suchych i łamliwych. Odżywia je i skutecznie oczyszcza. Natomiast nasza odżywka nawilża i wygładza włosy suche i matowe, nadaje im połysk i likwiduje problem puszenia się włosów, czyli będziecie mieć super piękne, shiny, nie puszące się włosy po tych produktach. Na to liczę. Obie pojemności można kupić online. Oba produkty w tej pojemności możecie kupić online. Szampon ma sto mililitrów, odżywka ma siedemdziesiąt pięć mililitrów.
Szampon można kupić w cenie między czterdzieści a sześćdziesiąt złotych, a odżywkę można kupić w cenie między czterdzieści osiem a siedemdziesiąt sześć złotych. Numerek dwadzieścia dwa. Lip Perfector, czyli mamy tutaj błyszczyk do ust. Kolor Soft Pink Glow. Jaki różowy słodziaczek. Jeśli chodzi o aplikator, tu jest taka gąbeczka. Kolor jest to bardzo shiny baby pink, całkiem ładny. Po opakowaniu spodziewałam się, że będzie troszkę ciemniejszy, a tu jak widzicie jest mocno różowy. Co mówi producent? Produkt ma żelową konsystencję, wypełnia usta, wyglądają one wtedy przepięknie. Produkt ma pięć mililitrów, więc jest to miniaturka. Online można znaleźć wersję pełnowymiarową, która ma dwanaście mililitrów. Ta mini wersja wychodzi w przedziale cenowym między trzydzieści a czterdzieści dwa złote. Dobra, więc przed nami jeszcze dwa okienka, dwadzieścia trzy. Mamy tu perfumy Sugar Leather. Dobra, sprawdźmy, co to jest. W takiej tubce. Okej. Czuję zapach, jakbym wąchała po prostu skórę, czyli <laughs> chyba jeden do jeden to, co chciał producent. Nie, no myślę, że te perfumki chyba pójdą do oddania. Nie jest to totalnie mój zapach, jest mocny, ciężki. No i cóż, akurat, no słuchajcie, nie każdy zapach każdemu będzie pasował, prawda? Tak samo jak z innymi perfumami, produkt ma osiem mililitrów, ciężko znaleźć taki rozmiar produktu na necie, więc odlewki najlepiej szukać. Cena, z tego co zobaczyłam, może plus minus sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych za taką odlewkę ośmiu mililitrów będzie, więc... Ale myślę, że te perfumy na pewno znajdą swoich zwolenników. No i słuchajcie, ostatnie okienko, a było tak fajnie. Uuu, kremik i próbka. Generi Multi Glow, krem rosé. Pozwólcie, że nie będę się błaźnić i czytać. Tu mamy jakąś darmową próbeczkę. Co nam tu mówi producent? Przyznam, nie znam tego kosmetyku. Krem na noc dla kobiet, które pragną bardziej promiennej, jędrnej i zregenerowanej skóry. To jest krem przeciwzmarszczkowy z ceramidami, ekstraktem z siemienia lnianego i czerwoną jagodą. Premium, premium. Zmarchy w każdym wieku mogą się pojawić wcześniej czy później, więc można zapobiegać. Trzeba nawilżać skórę, dbać o nią, więc kremik jak najbardziej będzie tutaj przydatny. Jest to w ogóle, słuchajcie, chyba pełnowymiarowy produkt. Ma pięćdziesiąt mililitrów, jest ogólnie ciężki. Ciężki, naprawdę. Cena online dwieście sześćdziesiąt dwa, dwieście dziewięćdziesiąt złotych za takie... Za takie... Uuu. Hej, kremik, I got you, I got you, I got you. Będę cię używać e, oczywiście z rozwagą, bo widzę, drogi jesteś. Jaki piękny, taki łososiowy kolor ma. Dobra, weźmiemy kawałek i posmarujemy sobie moją zmarchę na ręce. A, tak serio to nie? O, jaki fajnie, przyjemny. O jejku, jak on ładnie pachnie. Słodko-kwiatowo, można by powiedzieć. Fajny efekt zostawił taki na skórze, lekkie takie ochłodzenie, ale hmm, przyjemne, przyjemne. Także you are staying with me, my friend.
No to co? Robimy małe podsumowanie, co było w kalendarzu. Podsumowanie tego kalendarza. Jest parę perełek, które na pewno będę używać. Wiem albo domyślam się, że się sprawdzą. To na przykład będzie ten suchy olejek. Myślę, że któraś rzecz do włosów na pewno mi się y, sprawdzi. Krem, niektóre y, perfumki, w szczególności te dwa zapaszki. No i ta seria Brazilian, myślę, że będzie topką. Reszta do sprawdzenia, no na razie nie chcę nic mówić, bo no mówię, praktycznie tutaj praktycznie żadnego produktu nie testowałam, więc ciężko mi na tą chwilę powiedzieć. Cenowo jak to wszystko wyszło. Zapłaciłam za kalendarz pięćset dwa złote, czyli za jeden produkt tam w zaokrągleniu plus minus wychodzi dziewiętnaście pięćdziesiąt. Wartość całego kalendarza według producenta to jest dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. A z naszego podsumowania, gdzie szukałam cen produktów, jak wychodzi plus minus najtaniej, średnia półka cenowa lub może jedne z droższych, no to tak. Za całość najtaniej wyszło tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy złote, natomiast najdrożej dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt trzy złote, czyli za jeden produkt w najtańszej wersji wychodzi około sześćdziesiąt dziewięć złotych, a w tej najdroższej dziewięćdziesiąt sześć złotych. Więc sam kalendarz opłacał się moim zdaniem. Ja jestem zadowolona. Dla mnie, słuchajcie, już tutaj nie ma znaczenia, czy sam cały kalendarz się zwrócił, czy nie. Ja po prostu chciałam też kupić sobie zestaw kosmetyków, żeby sobie potestować. Chciałam, żeby to było użyteczne, żebym mogła się z tego cieszyć. Również z testowania i ewentualnie znaleźć nowe perełki, bo przyznam, nie jestem jakąś super kosmeciarą i w ogóle, że używam dziesięciu balsamów, czy nie wiem, moja pielęgnacja twarzy składa się z piętnastu etapów. Chcę właśnie sobie znaleźć jakieś takie perełki i nie będę mieć żalu, żeby potem wydać na przykład kasę na pełnowartościowy produkt, chociaż przyznam niektóre ceny. Jak zobaczyłam, ile kosztują te Brazilian, ta seria Brazilian, to hmm, no przyznam, duży budżet na to trzeba i to nie jest tania rzecz. No wiecie, no, no nie są to tanie rzeczy drogeryjne, więc ja jestem zadowolona. Przyznam, ten kalendarz podoba mi się bardziej niż kalendarz Ritualsa. Jeszcze przyznam, będzie na pewno jeden kosmetyczno-pielęgnacyjny kalendarz, więc też jestem na niego zajawiona, bo to będzie Korean Beauty. Dajcie znać ogólnie, co myślicie o tym kalendarzu. Czy uważacie, że warto było kupić, czy są to, nie wiem, zbyt oklepane produkty, czy na przykład e, macie doświadczenie i Wam się coś sprawdziło, albo coś jest od razu bublem. Dajcie znać, chętnie poczytam komentarze, popiszę z Wami, bo jestem ciekawa, żeby trochę bardziej zagłębić się w kosmetyczno-pielęgnacyjny temat. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się w weekly albo w kolejnym otwieraniu kalendarza, także dzięki, że oglądaliście. No i co? Buziaki, do następnego. Pa!